Czekamy na Jego przyjście, czekamy na przyjście, na powrót Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. I mówimy o tym już od kilku filmików i powiedzieliśmy sobie, że Jego przyjście będzie osobiste. Powiedzieliśmy sobie również o tym, że będzie fizyczne, będzie widzialne, będzie niespodziewane, a ostatnio powiedzieliśmy sobie, że będzie triumfalne i chwalebne. Jeszcze nigdy w historii świata eksplozja Bożej mocy nie była tak wyeksponowana, jak w momencie Jego powrotu. Kolejny, szósty punkt związany z Jego przyjściem mówi o tym, że Jego powrót będzie rozstrzygający. I posłuchajcie. Na przykład apostoł Paweł mówi tak. Dlatego w niczym nie sądźcie przed czasem. Poczekajcie na Niego. On, gdy przyjdzie, ujawni to, co niejasne i ukaże motywy serc. Wtedy każdy otrzyma stosowną pochwałę od Boga. Kiedy Jezus powróci na tę ziemię, to każdego z nas rozliczy. Ci, którzy za Nim nie poszli, no to będą rozliczeni, jakby tak powiem, z automatu za swoje nieposłuszeństwo i brak wiary w Jezusa Chrystusa. Ale ci, którzy za Nim idą, również będą musieli zdać sprawę ze swojego życia. Dlatego prostym wnioskiem jest to, aby pilnować swojego życia, swojego postępowania. Aby tak żyć, by po pierwsze nikt nie miał nam nic do zarzucenia, a po drugie, aby mieć czyste sumienie przed Bogiem. Jeżeli więc coś ukrywasz, to wyznaj to Bogu, pokutuj i nawróć się. Jeżeli jest coś, z czym sobie, co, co chcesz gdzieś po prostu żyć dwulicowo, to zrezygnuj z tego. Bo i tak, gdy Jezus przyjdzie, to i tak to będzie ujawnione. Jego przyjście będzie rozstrzygające. Rozstrzygające. Nic nie zostanie ukryte. Żadna sprawa nie zostanie zamieciona pod dywan. Przyjście Jezusa Chrystusa będzie również, po siódme, z martwych wzbudzające. I o tym mówi na przykład list do Tesaloniczan, ale też mówi apostoł Paweł w liście do Koryntian, kiedy mówi: tymczasem Chrystus zmartwychwstał i jest pierwszym zwiastunem zmartwychwstania tych, którzy zasnęli. I teraz, kiedy podążamy za Panem Jezusem, gdy uważamy Jego za kogoś, kto jest naszym Panem, Zbawicielem, Królem i Mistrzem, za którym chcemy podążać,